Siemaneczko, Renault Espace 2.0 Turbo i duży pobór oleju. Niech sobie pochodzi. O, pluje wodą. Widzicie? Na tym jednym cylindrze co się dzieje? To jest tylko ten jeden cylinder, kurczę. I cały silnik diabły, jak to się mówi. Próbujemy to zrobić tak, żeby nie dymił i nie żarł oleju. Czwarty cylinder i niestety zrobimy klientowi zdjęcie. To jest olej. Tu sobie stoi na cylindrze tłoku, stoi sobie olej. Standardowo. Potem najpierw to, potem płukanka, potem dodatek do oleju. Wymienimy też olej od razu. Silnik rozgrzany. Wrzucamy to. Potem płukanka, dodatek, to wiadomo, nowy olej. Także o. Ratujemy czwarty cylinder. Może się uda. Na pewno nie jest to zaworami. I sekunda u Was minęła, dzień kolejny. Zakręcimy teraz rozrusznikiem, położyłem szmaty, <laughs> zobaczymy, ile syfu wyleci i zaraz się przejedziemy, zobaczymy, czy wypadanie zapłonów zniknie i czy po odpaleniu silnika, po jego pracy jakiejś dłuższej, dalej będzie zbierał się tam olej. Specjalnie dużo tego nie wypchnęło, no ale to było w pierścieniach. Zobaczymy, czy ten cały syf przeszedł do oleju i rozruszał te pierścienie, czy nie. Dobra, wkręcamy świecę, cewki. Jak widzicie, wjeżdżamy w czwarty cylinder. Wyłączymy tutaj lampkę. Jak widać, tłok jest czysty. No czysty, bo jest sprzątnięty z nagaru. O. Nie ma oleju na nim. Powiem wam szczerze, to zostawiam do waszej oceny. No pierścienie tutaj po prostu olejowe stały. Olejowy pierścień, jeden, no bo jest tylko jeden pierścień olejowy. Stał pierścień, ale najważniejsze, że przestał dymić z wydechu. Żeby nie było, pracuje. Dmucha, pewnie nawet słyszycie. Nawet lampkę zapalę. To jest najważniejsze, że nie dymi. A cała reszta i ocena pozostawiam wam. Ciekawe na jak długo. Dowie się, jak klient mi powie, że w końcu zaczął z powrotem żreć olej, no to w którymś tam filmie wam nagram, że Espace z powrotem zaczął żreć olej. A jak nie, no to niech jeździ.